Siemanko, ja jestem Neressia, a tutaj... <clears throat> Ojej, <clears throat> coś mi gardło zaniemaga. E, może dlatego, że nagrałam dzisiaj kawał materiału z serwera. E, no ale jestem, jestem dla was. Także nie pamiętam kompletnie, gdzie e, to drzewo ścinam, chyba tam. Wrócimy tam. Szarik. E, wrócimy tam, zetniemy to drewno do końca. I może wykonamy jakieś, jakieś zadanie, już coś zaczniemy robić. E, dzięki za, naprawdę niesamowicie wielkie dzięki za odzew pod pierwszym prologowym filmikiem. E, jest to dla mnie bardzo, bardzo cenne. E, dziękuję za komentarze, bo i takie się pojawiły. Od razu wyjaśniam, tak, trzydzieste zadanie da się wykonać. Nie jest to jakaś abstrakcja i ja zamierzam to udowodnić. Jest na to parę sposobów, parę patentów. Zobaczę, który wybiorę, bo nie jestem jeszcze do końca pewna, w jaki sposób to wykonam. No, co bym nie wybrała, to o reszcie na pewno też wspomnę. Także nie będziecie zostawieni na pastwę samych sobie i nie będziecie koniecznie musieli tego robić sami. No i co? I tym jajkiem, które może uda nam się kiedyś zdobyć, na pewno udekoru- udekorujemy sobie domek, żeby było wiadomo, że byliśmy u smoka i e, ślady naszej działalności tam zostały zaznaczone. E, Dzisiaj co? Dzisiaj musimy się sprężyć, zaraz pewnie będzie noc. Może tak. Um, zetniemy te drzewka, które tu mamy. Pospada nam trochę jedzenia, także nie będzie tak źle. Pospada nam, pospada nam trochę sadzonek. Na noc jakiś szałas sobie zrobimy. Może nasionka? Um, co jeszcze, co jeszcze? E, zaraz zerkniemy na zadania, bo mam otworzony plik w notatniku, gdzie sobie wszystko zapisałam. Na bieżąco dopisuję zadania od Was. Także jeszcze raz proszę bardzo o wysyłanie mi tych zadań. I musimy tu jakoś przeżyć. Ja nie wiem, czy to nie jest... Dobra, moment, krótkie cięcie. No dobra, jesteśmy. E, także co mówiłam? Mówiłam, żebyście podsyłali mi swoje zadania. Czemu nie mogę biegać? O, mogę. Widziałam już fajne miejsce, gdzie można było się osiedlić. Także... No na razie musimy się dobrze bunkrować, bo na, naszym zadaniem jest... No i biega tam jakiś...
Tak, żeby nas od tyłu nie zaszedł. Co? Dzisiaj wykonamy sobie może stak węgla drzewnego. No tam biega nóżki cały czas widzę, zaraz wam pokażę. O nie, schował się. Biega. Boję się go, kurde, nie wiem, co on robi. Jest jakimś rozbitkiem, czy kij wie co. No widzę pieski, słyszę pieski. Nie widzę owiec natomiast. To trochę niepokojące, bo to będzie oznaczało, że pierwszą noc będziemy bimbać sobie um, zapewne w jakiejś jaskini. Czy nie wiem, ile nam do tej nocy zostało. E, moment, może zrobimy tak, że zmienimy sobie trochę render i powinno być widać. Słońce wschodzi? Czy ja dobrze widzę? To tym lepiej dla nas. Czy zachodzi? Bo już sama nie wiem. Księżyc wschodzi, słońce zachodzi. Dobra, to my się zakopiemy tutaj. Także chwilowo będzie to totalna lepianka, ale ja mam zamiar przeżyć tu jakiś czas. Um, teraz tak, bo nic nie widzę. Musimy szybko zrobić kilof, wydobyć trochę kobla i zrobić piecyk. Raz, dwa, kurde, szybciej, bo tu widzowie mi oślepną. O Boże. W ogóle się nie kapnęłam, że to już noc nadchodzi. Zaraz mi tu będą warkotały, wyły, wybuchały i nie wiadomo co jeszcze. A. Najważniejsze, że troszkę drewna udało nam się nazbierać. Także nie jesteśmy totalnie o... ogołoceni, że tak się wyrażę. No nie tu, tu. Tak zrobimy jeszcze. O. I super. I mamy jasność. I węgiel nam się robi. Ja sobie tu pozbieram. O, tu nie. Tutaj, tutaj. I pozbieramy kobla teraz chwilowo na lepsze narzędzia.
No, zbieraj się szybciej. Boże, tym kilofem to idzie jak krew z nosa. Nie to. To. To może coś przekąsimy. I spojrzymy na zadania. E, nie będę pauzować, tylko zrobimy taki myk. Co my tu mamy? E, zrób żelazne itemy. Nie, jeszcze nie, ale może wkrótce. Co możemy zrobić? Farmę możemy zrobić, ale myślę, że zaczniemy od domku. W ogóle to nie ma chyba... E, nie, no nie widzę. E, na domek zadania. No ale to się rozumie samo przez się, gdzieś musimy mieszkać. Ech. Coś zaszumiało. Nie wiem, co to było. E, to co zrobimy dzisiaj? sześćdziesiąt cztery sztuki węgla drzewnego i może zrobimy dzisiaj bla, bla, bla. No nie wiem, nie wiem, może uda nam się znaleźć trochę e, żelaza. Nic nie obiecuję. Dobra. Jak ten węgiel przepala się, robimy pochodnie. Robimy pochodnie, robimy pochodnie. Nie możemy zużyć całego węgla, ale część niewątpliwie wykorzystamy. Tak zrobimy, będzie ładnie. Nie chcę się tu do końca zakopywać. Nie chciałabym za bardzo rozorać tej wyspy. Ona jest ładna taka, jaka jest. Kurczę, nie wiem, jak wam to pokazać, ale tu jest takie, na dole tej wyspy jest takie wgłębienie. I tam chciałabym zrobić ym, domek tutaj z piasku. O, tu gdzie się właśnie pojawił jakiś, jakiś potwór. Jest takie wgłębienie fajne i tam chciałabym zrobić domek i z piasku, żeby tam szyba ym, wyglądała, powiedzmy, żeby, żeby, żeby był taki ładny widoczek na ocean i na moją przyszłą budowlę podwodną. Bo tam, że ona się też pojawi. Tak będzie wszystko ładnie. Zbudujemy sobie, powiedzmy, taką wioskę podwodną, coś takiego. To jest taki mój zamysł. Mam nadzieję, że uda się to wykonać. Kurczę, ale zobaczcie, zmieniłam render na short i od razu F P S spadły. Nie wiem, coś się dzieje niedobrego z tym komputerem, z tym Minecraftem. Um. Tada! Dirtowy suficik. Dobra. Um, blablabla. Kurde, nie wiem, nie wiem za co się zabrać w ogóle. Kompletnie. Miecz. Mamy przeżyć dwadzieścia dni na wyspie. Nie wiem, jak nam się to uda. Musimy być ostrożni. Chyba mam keep items on death, ale...
Może w tej bazie zrobimy sobie skrzynkę jakąś. Nie, no nie świrujmy. To sobie przeniesiemy niżej. Bo tu tak w przejściu to głupio. Okej. Okay. Crafting i piecyk. Jest, jest. Nic tu nie widać złego? Nie. A jeden piaseczek mi właśnie po to. Wiem, że na bieżąco zużywam ten węgiel, ale drzew na wyspie jest sporo. Jak nie, to zawsze są sadzonki. Także nie będę aż tak dramatyzować. Nie wiadomo, jak się rozczulać z tym e, węglem. No bo jak mam go zrobić, to i tak go zrobię, nie oszukujmy się. A teraz tak. Żebym widziała, czy coś złego jest na zewnątrz. Zrobimy sobie tu takie szybki. Szybki, szybki, szybki. O, tada! Co prawda to jest z tyłu, a wyjście mam tutaj, ale... No, nie skacz, tylko się przesuń, nie zobaczę. Zaraz, zaraz. Będziemy musieli uważać, bo tu jest pełno zombiaków. A w tej wersji zombiaki strasznie się dobijają do drewnianych drzwi. No właśnie, może drzwi sobie zrobimy. Nie mam łóżka. O Boże, to mnie po prostu... Tak? Tak, super. To teraz już widzimy, co się dzieje. Czy może nie do końca, ale... Najbardziej, słuchajcie, najbardziej przerażający jest... Aha. Jest chyba zombie notch. Zombie notch to takie dziadostwo, które po prostu momentalnie odbiera nam życie. I nie chciałabym go za szybko spotkać. No całkiem przytulnie się tu robi. W tym bunkierku. To zrobię jeszcze skrzyneczkę. Tu, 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 tu. No. Um, tak. Trochę zamilkłam. Um, przepraszam. Już gadam, już gadam. Będę jak osioł ze Shreka. Latam, gadam, pełny serwis. A, dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Totalnie. To ruszamy na podbój wyspy.
Gdzie jesteście? Halo? Kurczę, te drzewa są tu straszne, bo nic przez nie nie widać. No, słyszę cię, pajączku. O, tam jest ciasteczkowy. Idziemy zabić ciasteczkowego. Jak go zabijemy, może wypadnie nam ciasteczko. Zresztą jak widać, jest to ciasteczkowy potwór. O, jest ciasteczko! Jest! Mamy co jeść! Tam, kurczę, coś. Aha, dobija mi się do drzwi. W ogóle co za kretyn. O, teraz słychać. Trzeba być kretynem, nie? Gdzie on się podział? Czary mary i zombie znika. No chyba nie wlazł mi do domu. No gdzie jesteś, Mendo? E, zombie Herobrine. Z tego co wiem, jest na razie w fazie prac, także nie za wiele, em, nie za wiele z niego można wyłuskać. No kurczę, no są pieski. Pająka słyszę. Mhm. Ale owieczek nie widać. Dobra. Lalala. Ratunku. Ratunku, ratunku. No, musimy wykaczować te drzewa. One są tu nam zupełnie zbędne. Posadzimy sobie taki mały lasek. Czy no taki, żeby nie był za duży, bo teraz aktualnie ja przez te drzewa nic nie widzę i nie wiem, gdzie są jakieś zombie. Gdzie coś się na mnie czai, a gdzie nie. Jest masa psów. O, tam jest, widzicie? Jest jakiś taki rozbitek, ja wiem. Nawet by się zgadzało, bo na bezludnej wyspie, ale co on robi, to pojęcia bladego nie mam. Także będziemy go mieć na oku. Ale chyba nie zaznacza się jako czerwona kropka na minimapie, czyli co, nieagresywny? No nie wiem, nie będę zgadywać, pojęcia nie mam. Ale szybko biega dziad. Trzeba go mieć na oku. Boże, ale to będzie nudne. Dobra, słuchajcie, to może ja to przyspieszę. No, chyba tak będzie najlepiej.
Albo nie. Dobra. E, inny plan. Widzicie, tam jest creeper. O, go chyba można oswoić, ale na razie nie mamy czym. Nie wiem, czy atakuje nieoswojony, także będę ostrożna. E, a teraz tak. Co zrobimy innego? Zrobimy siekierkę z kobla, bo poważnie, jak tak, to będę ciukać. To to będę ciukać trzy dni. Czyżby u mnie w domku był? Nie, no nie. Bo tak bym to trzy dni biła, a ostatecznie i tak niewiele by mi to dało. No ale tu gdzieś jest. Jaskinia jakaś pewnie. Będzie mnie tu drażnić. Tak, od razu. Jaskinia. Wspomniałam, że jaskinia, już chciałam lecieć. To odłożę, to odłożę. Moje ciasteczko. Mamy zdobyć trochę ciastek, nie? Ile to ma być? Nie pamiętam. E, nie pamiętam, ile to ma być ciastek, ale mamy zdobywać cia- Oj. Zdobywać ciastka, także zostawię je w skrzyni, nie będę go zjadać. Tą siekierkę też, może nią będziemy przepalać, nie wiem co. Coś z nią zrobimy. No, to posłuchajcie przyjemnej muzyczki. Zaczaimy się na niego i zobaczymy, co zrobi. Patrzy na nas? No dobra, ale co? I już? To my sobie zawalczymy o pork chopa. No, dajesz, świnio! Te ludki nam nic nie robią. Przynajmniej w dzień. O Boże, wszystko mi ucieka dzisiaj.
Nie, on mnie naprawdę korci. Wypadł chlebek. Wspaniale, to będziemy mogły... Mogły, Boże. A, gadam dzisiaj bzdury, już mi się język plącze. Mogli ich mordować, to będziemy mieli nawet jedzenie. Będę okropna, będę moich współrozbitków mordować. No cóż, prawo dżungli. Wytrwają najsilniejsi. O, ten nie dał. Tak, tutaj widziałam trzcinę cukrową. Raz, dwa, trzy. Tak, to jest pierwsza moja trzcina w życiu, którą widzę, jak rośnie na cztery kratki. Nie widziałam jeszcze naturalnej trzciny. Oj, coś ścięło. Tam też jest. Nie widziałam jeszcze naturalnej trzciny, która by rosła na cztery kratki. Widziałam też takie mutanty na pięćdziesiąt, ale o tym nawet nie chcę rozmawiać, nie? I tam mamy jakąś wysepkę. Ładnie tu jest, muszę przyznać. Trafił się bardzo ciekawy seed. Owca. Ale ja jestem niekumata dzisiaj, naprawdę. Wiem, że nie mam nożyczek i tu były jabłka. Zebrałam je? Chyba jednak nie. Wiem, że nie powinnam zabijać zwierzątek, bo mi się przydadzą do robienia farm, ale miejmy nadzieję, że pojawią się tu także później. O, rzut okiem na wyspę i mówię wam, że to jest kawał terenu. Także, no nie wiem. A, chyba wrócimy sobie powoli w okolice domku. Domku, ja wiem. Lepianki jakieś. Kurczę, przydałoby się bardziej przerzedzić ten las, ale to będziemy robić sukcesywnie, bo drewno nam i tak będzie. Widzę, że już mamy ładny stak. Przy okazji nazbieramy sobie jedzenia. Ten stak drewna nie pójdzie na marne. Przepalimy go na węgiel drzewny i wykonamy dzisiaj pierwsze zadanie przełomowe. Miejmy nadzieję, że teraz to już pójdzie z górki. Nie będziemy tak długo się rozczulać nad, yy, nad jedną rzeczą. Dobra. Gdzie jest domek? Muszę sobie punkcik zaznaczyć, bo mapka jest mała, ale ja i tak się potrafię zgubić, także... Wilki zostawimy, może sobie... O, zagryzły owce. To już wiem, czemu owiec nie widziałam. To jeszcze ta...
O. Ko, ko, ko. Daruję ci życie. Przydasz mi się jeszcze. O, jak ładnie. Mamy sąsiadów. Się będę rozczulać nad każdym liściem, no proszę. Tak. To już wiemy, co będziemy robić następnym razem. Będziemy ryzykować życie, mimo że nie powinniśmy. Um, no to co? No to co, no to co? Tu sobie wstawimy do przepalenia. Tu sobie weźmiemy staczek, wrzucimy. Tu wrzucimy, zrobimy łóżko od razu. E, nie tu. <laughs> Łóżko ważna rzecz, nawet w takim bunkierku, lepiance, czy nieważne co to jest. E, no tak, to jest mały zestaw podróżnika, który każdy człowiek powinien mieć ze sobą w kwadratowym świecie Minecrafta. Dobra, słuchajcie, nie będę was dzisiaj zanudzać, bo no po prostu nie idzie mi coś. E, zdobyliśmy jedzenie. Przepalamy na węgiel drzewny, to będzie pierwsze zadanie. Zerknę jeszcze na listę. Sorry, że tak co chwilę, ale e, pokażę wam też. E, węgiel drzewny to będzie zadanie na dzisiaj. Tururum. T N T to będzie kwestia czasu, bo jest Elemental Creepers, także pomordujemy trochę creeperów, pozbieramy trochę piasku i zrobimy. Um, dwa staki ciasteczek. Mamy jedno. No nie, no nic, nic ciekawszego dzisiaj nie ma, ale może następnym razem mi się uda coś tam, e, coś tam zrobić. Mm, to cóż, cóż, na dzisiaj to tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że aż tak źle nie było i mam nadzieję, że następnym razem będzie trochę ciekawiej. Księżyc znowu wschodzi. Także w następnym odcinku czeka nas walka z nocą. Nie będziemy się kładli może spać, tylko przejdziemy się na wyspę i zobaczymy. O, już wypełzły kreatury yy, z yy, tej jaskini. Nie, to nie jest jaskinia. O, tak zrobimy, będzie ładnie widać. I co, w następnym odcinku będzie zmaganie z nocą, yy, z tymi wszystkimi potworami. Zobaczycie, ile tego gówna tutaj w ogóle jest. Bo na razie nie miałam wam okazji pokazać nawet jednej czwartej z tego wszystkiego, co tu się respi. Także do zobaczenia następnym razem. Może wam pomacham jeszcze ładnie. O, z jabłuszkiem.
Pa. O, tak elegancko zrobimy. Co by był podgląd na, na nasz malutki domek. Pa, pa. Ja nie będę za bardzo machać, bo rozwalę ten dirt tam i coś nam spadnie na głowę. Po raz kolejny. Kurde, nie mogę się z wami dzisiaj pożegnać. No, tak fajnie mi się, mi się gra. Dzięki za wszystko. Do zobaczenia i trzymajcie się. Pa, pa!